Kolejny odcinek Rockydoggy'ego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj zapraszam nareszcie do ostatniego odcinka z gry Ratchet & Clank Rift Apart. No i jako że dzisiaj już w końcu kończymy gierkę, zostawcie komentarz o treści #koniec i tutaj troszeczkę wyjaśnień, mianowicie gdzie jest ostatni szpiegobot. Zacząłem sobie patrzeć wszędzie tutaj, czy nie pominąłem z jakiejś planety, okazało się, że jednak tu zostało. No i mamy 1 na 2 i gdzie jest ten szpiegobot? O, tutaj, proszę bardzo. I zapomniałem zupełnie, że przecież faktycznie z tej planety nie zabraliśmy szpiegobota. No, po prostu. <laughs> Więc bierzemy go i mamy wszystkie szpiegoboty i od teraz możemy sobie kupić żubra.
Wygląda na to, że masz już wszystkie szpiegoboty.
Dokładnie, pani Zurkon.
Odwiedź mnie, to użyję ich danych do stworzenia najwspanialszej broni.
Żubra.
Żubra!
Dokładnie, ale jakiej wersji nie wiem. To teraz zaraz zobaczymy jeszcze kolejną rzecz, ale pozwólcie, że kupię żubra.
Trafiła do mnie najwspanialsza broń! I to wszystko dzięki tobie, skarbie!
No i superancko, mamy żubra, tylko że bez ulepszeń, bez niczego.
Zapraszam ponownie, jak najszybciej!
A ja już nie będę się bawił w ulepszanie. Tak właściwie, bo po prostu mi się nie chce. Nie chce mi się iść na arenę. Więc po prostu już będziemy gnać i kończyć fabułę. Teraz kolejna, ostatnia rzecz. Pancerze. Tak, nie mam wszystkich. Brakuje mi jednego. Popatrzyłem sobie po raz kolejny. Czy z jakiejś planety nie zabrałem? Okazuje się, że brakuje mi butów kapitana, znaczy to jest jako spodnie bohatera. Nie wiem, no, czy to są buty, czy spodnie, nieważne. Chodzi o ten set, o ten ostatni item. Nie mam go. Okazuje się, że jest ten sam bug, jest ten sam błąd, że jeżeli ja wyłączę konsolę, a nie dotrę do konkretnego jakiegoś tam save pointa, to według gry będę miał zaliczone, ale nie będę miał itemu. Czyli innymi słowy, ja już nigdy na tym save'ie nie zdobędę butów, chyba że zacząłbym nową grę plus i dotarł na planetę Ardolis, która jest tu piracką mapą. Trzy odcinki temu. Baza piratów, dokładnie, więc ja mam 2 na 2, nie dostałem tych bucików, nie będę próbował, ja to uznaję za zaliczone. Widzę, że bardzo dużo osób miało problemy z tym. Zaplanuj... A, gdzie ja idę? Niepotrzebnie ja tutaj idę, Boże, ja mam się wrócić do baru. Dużo osób ma problemy związane z tymi błędami z Ratcheta, no i niestety, no to jest dosyć słaba rzecz, muszę przyznać.
Kochani, chodźcie do pani Zurkon.
Zatem okej, no jedyne co nam zostało to już zakończyć grę, zakończyć fabułę, więc lecimy. Przed siebie.
Hej, widmo! Zaczekaj!
Wszystko inne, wszystkie znajdźki mamy, więc
To jak znaleźć imperatora?
tak, dokładnie chcemy zacząć grę.
Okej, musimy go zwabić. Więc pomyślałem, że przebiorę się za robota z naprawdę dużym...
Działkiem laserowym? <laughs> O. Czyżby jakaś wiadomość?
Wiecie, co to za dźwięk? Posłuchajcie. Czy to strach? Może nieuchronność śmierci?
Nie.
Nie, to ja! <laughs> Wygrywam!
Mhm.
Moglibyście rzec, o, nic nowego, ale wy jesteście częścią jednego wymiaru. Co zresztą? Może jestem staromodny, ale wierzę, że każdy zasługuje na małe zniewolenie.
No kurde, ile tego tu jest.
Więc dla uczczenia tak doniosłej okazji pragnę uhonorować doktora, który był dla mnie inspiracją.
Niezła flota. Naprawdę duże te kielony.
Jego wymiar zamierzam podbić osobiście. Co? Pierwszy cel: Megalopolis.
O, o.
Lub, mówiąc trafniej, nowe Nefarious City.
O, o. No to trochę słabo. No i co teraz zrobisz, Nefariusie, stary Nefariusie? Chyba nic.
Zbieramy się?
Trzeba, Rivet, oj trzeba. Bierzemy wszystkich. Mamy całą załogę, nawet Zurkon Junior. XD. Nie ten Pier, nie.
Oj tak.
Oj tak. No dobra, lecimy statkami. I to tyle. I oczywiście jeszcze po przejściu gry wejdziemy sobie na ten zapis nowej gry plus, bo mamy chyba dwie bronie do odblokowania. I wtedy będziemy mieć faktycznie grę ukończoną tak na 100%. Ja nie liczę żadnego robienia leveli na 5 i tak dalej, bo to jest bez sensu.
Jesteśmy w domu?
Do nagrywania oczywiście.
Obawiam się, że tak.
Okej, czyli jesteśmy tutaj. Nefarious City. Nowe Nefarious City. No, kozacko to wygląda. Ja już nie pamiętam, jak tutaj wyglądała walka z bossem, ale spoko, damy radę, to chyba nie będzie jakieś mega długie. Centrum handlowe w Śródmieściu, dołącz do walki. Oczywiście, że biorę żubra, bo czemu nie?
Imperator naprawdę przejmuje nasz wymiar na własność.
No i czy... No nie mam żadnego rarytarium.
Nefarius jest tuż przed nami.
Okej, mapy nie ma.
Uwagę, a ja spróbuję przejąć wymiaromat.
No to na razie.
To przetestujmy.
Wiesz, że jesteśmy
Nie to chciałem. No żubr.
w jednej drużynie?
Jesus. Cyk, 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 ale tylko 5 amunicji mam, ale słabo z tym żubrem.
Słyszałeś?
Uuu.
Pozbądźmy się snajperów! Rivet, jak tam sytuacja?
Pozostali snajperzy, chodzi o nich pewnie.
Czy to Ratchet?
I co, pozbyłem się ich? Chyba tak.
Maliźmie!
O, już nie mam amunicji.
Osłaniamy cię. Leć po ten wymiaromat.
Uuu.
Uuu, czy mogę się wrócić do pani Zurkon? Naprawdę nie. Ale słabiutko, ja tu liczyłem, że... Ajajaj. No dobra, to liczyłem, że naprawdę ja tutaj z tym żubrem to sobie jakoś lepiej dam radę.
Jeszcze jeden snajper. Dobra, chyba nie ma już snajperów.
Dobra, snajperzy już bajo bajo. Czy to amunicja do żubra? Nie, do pana pokoju tylko.
Nefariusowie są przed nami!
Jak obrywają pięknie. Siema. Siema. Dzisiaj mam konkretnie podlecieć? Mapa offline, to ja nigdzie nic się nie dowiem, ja mam tutaj rozwałkę robić. A nie, to są nasi, kurka rurka. O. Idzie niszczyciel. Czy naprawdę nie ma do żubra amunicji? Wow. Dobra, zrespiły się tutaj pudełka, chyba. Dalej nic. Ty, no naprawdę, ja chciałem tutaj żubrem trochę pograć i nic z tego nie będzie. Okidoki. I jak oni strzelają w niego... A nie, zabierają HP. No to jest ciekawe. Serio, on się tak musiał położyć? Dobra, nie robimy tego. Okej, okej. Druzgo wybuch może. Naprawdę dużo mu tego HP to ja nie zadaję. Znaczy damage'a. Co mnie boli. No dobra, padł. I teraz gdzie tam? No i też już nie mam amunicji. A bo to Nefarius lata. Nefariusy dwa. Gdzie oni tym laserem nawalają? A, byle gdzie. Byle gdzie sobie strzelają.
To wy jesteście bohaterami tego wymiaru?
Oczywiście, że tak.
To przezabawne.
Tym razem nie pójdzie tak łatwo, Nefarius.
Owie.
Owie.
To wymaga szczególnego rodzaju zagłady.
<laughs> To współpracują jednak, czy nie?
Czekałem na okazję, żeby założyć nowy pancerz.
O, Trudy.
Gdzie on się podział?
Okej, śródmiejska lotostrada.
Co teraz, Nefariusie?
O. Znaczy, ja mam gdzieś trafiać w jakichś wrogów?
Mogę przyspieszyć? Nie, nie mogę.
To szczelina? Ratchet, musisz nam pomóc!
Czym to jest? Co to jest, ja się pytam. Czy ja teraz będę miał żubra? Tak. No dobra, bierzemy tego żubra, nie ma co. O!
Rivet? Ty już nie jesteś na wygnaniu. Co w ciebie ostatnio wstąpiło?
Okej, jest, jest. Już nie muszę strzelać, dobra, dobra, dobra.
Byłaś taka nudna.
Chociaż nie, dobra, jest, jest znowu.
Dobra, trzeba pokonać to coś! Walcie w monitory!
Ja się ukrył cham.
Nie zgadniesz co?
Quantum?
Mamy plan. Zajmij go jeszcze przez chwilę.
Fuck, trafił mnie. Ała, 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 ała. Ja nic nie mogę zrobić. Dobra, ukryję się. Oj, ładnie. No to pierwsza faza chyba się udała.
Naprawdę wierzysz w swoje szanse?
Oczywiście, że tak. A w co mam innego wierzyć?
Mamy bitwę do wygrania!
No, pierry. No niech ci będzie, no współpracujmy z nim. Nie mamy innego lepszego wyboru, tak mi się wydaje.
Dasz radę, Quantum!
Quantum idzie. Boże, Quark i Quantum, no.
Imperatorze! Twoja ścieżka zniszczenia, sadyzmu i snobizmu kończy się tutaj!
Brzmisz jak Quark.
Dobrze? Mam ciareczki.
Wymiatasz! Skaczcie!
No fucking way. A Ratchet? Czy ty zeskoczysz zaraz? No, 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 no. Okej, jakoś to wyszło ładnie. Tylko gdzie teraz jesteśmy? A, będziemy mieć walkę. Okidoki. I znowu żubr.
Oni naprawdę myślą, że mogą mnie pokonać.
To jest to? Nie.
A może pozbędę się ich bohaterów?
Dobra, to jest to.
Nadal działa? Niedobrze. Ej! Strzelajcie w monitory!
Jasny gwint. Proszę, proszę. No i naprawdę nie mogę dostać amunicji do żubra.
Zapracowuję się na szacunek wymiaru. Może to trochę niekonwencjonalne, ale skuteczne.
Au. Skuteczne to jest moje skakanie i omijanie twoich ruchów.
To się staje zdecydowanie mniej zabawne.
Dobra, czekamy, czekamy, czekamy.
Strzelaj tylko w monitory!
Patrzcie na moje wielkie dzieło!
Wszystko gra?
<laughs> Tak!
Okej, 40 HP.
Tylko walczymy z Defariusem wielkości Jego ego!
Zaraz będziemy! Trzymajcie się!
Au, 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 au. Nie mam czym strzelać za bardzo. W sensie inaczej miałbym, ale nie mam poulepszanych.
Pokłońcie mi się wreszcie!
Dobra, czekamy, czekamy, czekamy.
Strzelaj, Ratchet!
A co robię?
Wszyscy słyszeli?
Wiem, strzelam najgorszymi <laughs> możliwymi broniami. Tam jest jeszcze amunicja. Proszę o coś dobrego, proszę. Jest pan pokoju, dobra, nawet kilka panów pokoju.
Nie, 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 nie!
Pioruner?
Coś się boli, Nefariusie?
Zaczynasz mnie naprawdę drażnić!
Czy ja nie spadłem? Nie spadłem, no, nie.
To się nawet nie umywa do bitew, które...
Jasny gwint, co ja zrobiłem? Ja zaufałem samemu... Jezu, zaufałem samemu sobie.
Oni naprawdę myślą, że mogą mnie pokonać.
Ale spartoliłem. Czy tu naprawdę była taka wnęka? Tak było, oczywiście, że była.
A może pozbędę się ich bohaterów?
Nadal działa?
Zmarnowałem.
Niedobrze.
Jestem zły.
Ej, strzelajcie w monitory!
Naprawdę, już końcówka HP była, a ja takie coś odwaliłem, przepraszam, ale jestem zły teraz, na siebie.
Zapracowuje się na szacunek.
Ja walę.
Może to
Dobra, szybko żubr.
pozbawione smaku wyobraźni.
Wszystko gra?
<laughs> Tak! Tylko walczymy z Nefariusem wielkości jego ego!
Okej.
Zaraz będziemy!
Nie wiem, czy piłomiot. Dobra, weźmy ten pioruner.
Trzymajcie się!
I szybko kończymy to.
Strzelaj, Ratchet!
A co robię? <clears throat> Jest pan pokoju. I próbujemy jeszcze raz. Au.
Nie! Nie, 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 nie!
Coś się boli, Nefariusie?
Mhm.
Zaczynasz mnie naprawdę drażnić!
To ty mnie zaczynasz, bo ja muszę ciebie naprawdę na kilka razy tak nawalać.
To się nawet nie umywa do bitew, które stoczyłem.
A mi się nie chce. Ten laser nie jest dobry.
Niezliczone zwycięstwa! Wasz wymiar też trafi do mojej gabloty.
Mhm. Au. Jeszcze końcówkę. Ja tam nawet nie lecę. Nie lecę, bo nie chcę spać. I znowu coś muszę znaleźć. Dobra, już z tego mogę ponawalać. Nie mam problemu z tym.
Mhm. 2, 1. 1 HP, proszę, 1%. Chodź tutaj. Dziękuję, nareszcie rozwalony.
Coś się narobili!
Coś ty narobił? Przez ciebie musiałem jeszcze raz z tobą walczyć. Oho. Co tu się...
Gary i mnisi mogą nam pomóc! Zbliż się do Nefariusa, a ja ściągnę na siebie uwagę!
A dobra, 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 dobra. Nie wiem, po co ja tak zaryzykowałem. Skakuj, skakuj, skakuj. Czy ja żubra zdobędę? Jest żubr.
Tutaj! Przeniosę was do serca Nefariusa! W sensie robota!
Mhm.
Pośpieszcie się!
Dzięki!
Okej.
Tam, serce! Jeśli je zniszczymy, w końcu załatwimy robota.
Żubr level 3, super, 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 super. To idealny moment. Węzły serca.
Coś się zalęgło w twoim megapancerzu.
Okej. Nie w niego, no nie w niego, do jasnej cholery, jakiś mały wróg.
Bronić serca!
Dobra, rozwalamy.
Wyślę podstępnych, niewdzięcznych mieszkańców tego wymiaru do
Okej, okej, okej. Coś żem pod siebie, pan pokoju.
najdalszych zakamarków rzeczywistości.
No i co teraz z tym sercem?
Doznają cierpień, malutkie umysły nigdy nawet nie pojmą.
Jeszcze rozwalamy, bo to były komory tylko.
To działa!
Dlaczego nie chcą się po prostu
What the shit? Co tu się działo?
Gary, przydałoby się wyjście!
Okej, szybko wychodzimy stąd. Ja nie ogarniam, co tutaj się dzieje, za dużo się świeci, za dużo świecidełek.
Wyrzuciło nas na drugą stronę miasta!
Za dużo bodźców.
Powstrzymuj go jak długo możesz!
Aż mnie oczy zaczęły boleć. No dobra, chłop leży, czyli co, teraz walczymy z samym Nefariusem. Tak. Albo z jednym i drugim.
Myślicie, że wy mnie pokonacie? Ściągnę wszystkie armie, wszystkich wyznawców i ugniecie się przede mną!
Oczywiście, tak, tak. Na pewno, mhm. Nie, chłop robi tutaj z tej planety dziurę.
On chce zniszczyć wymiary.
Jak ser z dziurą, o, ser szwajcarski. Ile was tu jest? Przepraszam, co? No nie za dużo?
O mój. O Jezu, dziękuję za komentarze, na zdrowie. Czyżby kit? To musi być kit. Kit, oczywiście. No musi być taki pozytywny ending, więc przyszła nas uratować.
Masz rację. Ja nie mogę już dłużej uciekać.
No i proszę bardzo.
Nie zostawię cię z tym samej.
O matko. Ale dziękuję ci bardzo. Co ja wody sobie przyniosłem?
Zatrzymam jego armię.
Oj, oj. Szukam se wody i chciałem się napić.
Załatw go.
No dobra. To ona się armią zajmie, a my już bezpośrednio Nefariusem. A gdzie Ratchet? Co, Ratchet w końcu będzie sobie <laughs> siedział i nic nie robił? Chyba tak.
Puszczaj! Powstrzymam jej tak długo, jak się da!
No dobra.
Kochają mnie! Wy też mnie kochacie!
Oj, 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 oj.
Jestem idealnym władcą dla tego wymiaru i wszystkich innych!
No chodź, chodź, chodź. Aha, to już tyle z amunicji.
To jeszcze nie koniec! Nigdy mnie nie pokonaliście!
Au, ale ze skały dostałem.
I teraz nie będzie inaczej!
Ożeż cholipka. Ej, co jest? No, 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 no.
Już po tobie, Nefariusie! Teraz wszyscy w końcu widzą, jaki naprawdę jesteś!
Serio. Teraz będę z jakimiś leszczami tutaj walczył, o matko. Dobra, pioruner.
Chodźcie, żołnierze!
Niech sobie będzie.
Im jaki naprawdę jestem!
<laughs>
Kit, pomożesz mi?
O właśnie, Kit, no.
Cofnijcie się! Już!
No, o to chodziło, dokładnie.
Dzięki za pomoc!
Wróciłaś tylko po to, żeby zdradzić swojego imperatora, KT
Już do pana pokoju nic nie mam.
7416!
Au.
Nazywam się Kit. I nie jesteś moim imperatorem.
Mniej niż 50% HP, dobra.
Jakeś to urocze!
Nie wiem, czy używanie kata ma sens.
Patrz na mnie! Podziwiaj niezwykłą moc jedynego prawdziwego przywódcy! Niszczyć buntowniczkę! Nie pozwolicie jej się zbliżyć!
Kit! Opancerzony żołnierz!
Au. Au. Jaki? A tutaj. Mhm. Dobra, Kit może ogarnie. Ja nie ogarniam, co tutaj się dzieje. Za dużo tego. Oczy bolą. Ja nie ma...
Nie myślcie sobie, że to już koniec!
Nie mam czym go bić.
Nic podobnego!
Dobra, tym nie ma sensu, bo ja nie będę ciągle trafiał. Dobrze, dobrze. 18, 17. Koniec amunicji.
Jakoś ominąłem chyba. 8. Au, sam oberwałem podobnym.
Dalej, dalej, dalej!
No i poszedł odpoczywać. No kurde, 5% HP.
Pokonamy!
Dawaj Kit.
Pokażmy im, jak to się robi!
Aha, Kit nie będzie. No super. Mhm. Czarnodziurkacz? Gdzieś tu był? Jest. Ała.
Nie pozwolę wam wygrać!
No i tak mam full HP. No dobra, Kit, ale ty coś robisz, bo ty tak strzelasz i średnio to, co trafiasz.
Chodźcie, kochani, chodźcie wszyscy, walczcie dla swojego ukochanego imperatora!
No. No. No, już ci się skończyli.
Nikogo nie ma?
No nie ma, przykro mi. No.
Nikogo?
Proszę mnie tu nie blokować.
Dosyć! Obrócę każdy możliwy wymiar w peczynę!
Dezaktywuję wymiaromat! Szybko, pomogę ci się do niego dostać!
Zostanie tylko pustka!
Aha. Okej.
Pożegnajcie się!
To ta chwila, w której przegrywacie!
Dawaj mnie to. Pir. <laughs> No i pięknie. Czy on już w końcu dednie? Nie. A nie, zaraz, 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 Ratchet. Jeszcze?
Myśleliście, że wam się uda?
Clank. O, macka weźmie, tak! Smacznego, jedz, jedz.
Zostaw mnie, ty paskudny!
Dawaj, bierz go.
Proszę, możemy wygrać to razem!
O, proszę bardzo.
A co ty wiesz o wygrywaniu?
No i idealnie, mamy to. Tylko pytanie, czy zaraz z tym Nefariusem jeszcze nie będę się bił. Wow! No i warto było zdradzać zwykłego Nefariusa? No, raczej nie.
Wy to naprawdę nieźle wymiatacie.
O, jakie to było antyklimatyczne.
I kto to mówi?
Ale to było antyklimatyczne, naprawdę. Jasny gwint.
Naprawiamy to, kolego?
O niczym innym nie marzę.
Dawaj. Czyli co, wracamy do siebie? A nie, najpierw naprawia tu. Dobra, dobra, dobra. Usuwa wszystko. I całe miasto żyje z powrotem. Pięknie. Pff, jaka dziwna trójca. O matko, to jeszcze gorsza trójca. No dobra, oni się lubią. Mnisi zadowoleni.
Super. Mhm. No to czyli tutaj wszystko ogarnięte.
Hej, przepraszam za to, co powiedziałam.
Jeszcze one muszą sobie <laughs> wyjaśnić.
Jesteś świetna. I dzięki,
O.
że wróciłaś.
No uratowała tyłek.
Zgoda? Zgoda.
No i co? I teraz będziecie partnerkami.
Chyba czas wracać do domu, co?
Tak. W naszym wymiarze też przydadzą się bohaterowie.
Mhm.
Cóż, a co powiecie na krótki przystanek po drodze?
Gdzie na przykład?
Ale gdzie?
Chyba wiesz.
Okej, to dziwnie brzmi. <laughs> Chyba u Zurkiego.
Czy to my?
Jep, zgadza się. O Boże, Clank. Clank i jego śmiech. No i udało się, słuchajcie, zrobiliśmy całą fabułę Ratchet i Clank Rift Apart. Jedyne, co nam zostało, to po prostu zebrać dwie ostatnie bronie, które zdobędziemy po uruchomieniu trybu Nowej Gry Plus, ale tak, to jest krótka gra, tak samo jak tamten Ratchet, chociaż wydaje mi się, że tego troszeczkę więcej odcinkach zrobiłem niż tamtego. Tamtego chyba w 10-11, tego w 14. Podobało mi się nawet bardziej niż tamten Ratchet, ze względu na pomysłowość, na te całe wymiary kieszonkowe, na dwójkę bohaterów, na to, jakie są tutaj bronie. Kurczę, no Rift Apart rządzi. Akurat nie wiem, czy któraś inna część jest lepsza od Rift Apart. Na pewno ta jest najładniejsza, no ale siłą rzeczy. To cóż, no moi drodzy, widzimy się za moment, idziemy odblokować sobie te dwie bronie. No dobra, moi drodzy, wróciłem sobie i teraz no idziemy do pierwszego naszego sklepu w tej grze. Możemy sobie kupić Bombkera oraz Pixelator i wersję Omega broni, ale no to nam nie jest potrzebne. Bierzemy Bombkera, to jest, absolutnie nie wiem.
To doskonałe uzupełnienie twojego arsenału.
I bierzemy Pixelator. I to jest wszystko, co możemy kupić. Czy ja mam jakieś rarytarium? Jeszcze chciałem tak zobaczyć. Wątpię, nie, niestety nie mam. Żubr jest dosłownie już, nie wiem, jednego czy dwa przeciwników od tego, żeby był na levelu 5, więc niestety ja go tutaj bardziej nie poulepszam. A z tych nowych broni mamy Pixelator, który no działa tak jak w tamtym Ratchetie, więc w sumie tego pokazywać jakoś no nie muszę. A Bombker? Bombker chyba... A, to też chyba z tamtego Ratcheta, że z bomby robią się mini bomby. Przetestujmy na nich. A, no tak. Musi być cutscenka, ja to już sobie omijam. O, nie, nie będzie przeciwników jednak, dobra, to będą tutaj pewnie.
To się nam na pewno jeszcze przyda.
Mogę? O, mogę. Pixelator. No. Nic nowego. Bombker.
Jezu, jaki dźwięk faktycznie pikselowy.
Ciekaw jestem, ile Nefarius płaci tym gościom.
No ale tak to, moi drodzy, wygląda. To chcę chociaż tego żubra już. Patrzcie, ile mi zostało.
O wiele za mało.
Jest level 5. Idealnie! Idealnie. Żubr nieskończoności. Czy jest jakaś zmiana? Aha, taka zmiana, że teraz dwa takie nawalają. <laughs> I dałem sobie oczywiście nieskończoną amunicję. Oj, oj, oj. Ja chcę z pieskiem jeszcze tak na fotkę, albo z tobą, kolego. Kurde. O, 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 o. Coś takiego? No, powiedzmy, że... <laughs> Powiedzmy, że coś takiego. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, to była cała seria z Ratchet i Clank Rift Apart. Zrobiliśmy wszystko na 100%, oprócz tej zbroi. No niestety nic z tym nie zrobię. Nie chce mi się przechodzić teraz całej gry, tylko po to, żeby zebrać zbroję. Ale mamy wszystko, wszystkie znajdźki, to co chcieliśmy, więc ja wam dzisiaj dziękuję. Widzimy się w kolejnych Ratchetach i kolejnych seriach. Trzymajcie się. Hej, hej!